Nie, nic.
Na moc wrażeń podczas oglądania programu zaprasza jego sponsor Mlekpol, producent jogurtów i kefiru Łaciate Protein Plus.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku na opryszczkę Heviran Comfort.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor, dystrybutor wyrobów medycznych na zgagę i reflux, Manticomplex Żel i Manticomplex w tabletkach.
Dochodzi. Tylko pamiętaj, że ja lubię z mleczkiem.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Prażone zboża, mleczne nadzienie i pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Crispy.
Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
Jest radość i mega radość, bo startują mega raty na Allegro. Marki premium z kategorii elektronika w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
Na atak migreny sprawdzonym rozwiązaniem są silne leki z grupy tryptanów. Dlatego zastosuj
Dezamigren. Tryptan dostępny bez recepty. Dezamigren leczy bóle głowy związane z ostrymi napadami migreny już po 30 minutach. Dodatkowo Dezamigren zwalcza nudności, nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A teraz nowość. Dezamigren w większym opakowaniu w korzystnej cenie.
Czy zdarza ci się, że budzisz się i potrzebujesz większego pierścionka, szerszych spodni, luźniejszych butów? To może być przez wodę, wahania wagi, wystający brzuch, boczki, opuchnięte palce.
Sięgnij po Hydrominum. Hydrominum zawiera naturalne wyciągi roślinne wspomagające szybkie i skuteczne pozbycie się nadmiaru wody z organizmu.
Weź Hydrominum i poczuj się dobrze w swoim ciele. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Lipton Raspberry Ice Tea.
Nowy wielki smak. Lipton Raspberry Tea changes everything.
Tak krucha czekolada. Tylko w Magnum. Magnum. True to pleasure.
To mleko to nie jest jakieś mleko. To mleko świeże. A nasza butelka chroni jego wyjątkowy smak. Więc jak mleko, to świeże. Z Piątnicy, no bo skąd?
Hisense Mini LED. Doskonała jakość obrazu w dzień i w nocy. Ekstremalny kontrast bieli i czerni. Ponad miliard żywych barw. Hisense. Najczęściej kupowane telewizory mini LED w Polsce.
Jak wiosna, to wszystko kwitnie. Jak wszystko kwitnie, to i ty rozkwitasz. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Jeśli bueno znaczy pyszne, wyobraź sobie tylko, jakie będą lody. Kremowe, intensywnie orzechowe, zachwycające jak letni dzień. Spróbuj i przyznaj, czy nie są to najbardziej bueno lody pod słońcem. Lody Kinder Bueno. Jak bardzo są bueno?
Pragniesz, aby Twoja skóra była nawilżona przez 24 godziny? Przedstawiamy Dove Advanced Care. Jedyny żel pod prysznic z odżywczymi kropelkami Micromoisture, które nawilżają każdy centymetr skóry. Wypróbuj żel pod prysznic Dove Advanced Care.
Wiosna? Spróbuj dobrego w Żabce. Dobry skład i wyśmienity smak panini z kurczakiem sezamowo-imbirowym za 8,90 z kuponem w aplikacji Żabka. Żabka. Uwolnij swój czas.
Wielki powrót Pizza Twisters w KFC. Wpadaj już dziś!
Jak biznes ma iść gładko, to Allegro Biznes. Kupuj wygodnie na fakturę i w jednym miejscu. Produkty dla swojej firmy, te codzienne i specjalistyczne, znajdziesz na Allegro Biznes. Jak tak, to Allegro.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo moje dzieci nigdy nie dają za wygraną. Dzięki teleskopowym linkom Vileda Infinity Flex rozkłada się do 2 metrów. Wypróbuj i przekonaj się. Vileda Infinity Flex. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Warstwy niepowtarzalnego smaku. Krem Nutella połączony z orzechowymi lodami i wirami kultowego kremu. Lody Nutella. Szczęście w każdej łyżeczce.
A pan to z czego był taki dobry, że wylądował w ochronie? Z czego ja byłem niedobry? No.
Miej trochę godność.
Przecież wtedy zamiast mózgu będę miał flaki.
Wyściekany jesteś!
Ty sobie myślisz?
Hops!
Hops
I come on, baby.
Ja ci w ogóle nie ubliżałem, Michał. Przecież ja dopiero przyszedłem.
Porcja śmiechu z kabaretami. Dziś o 20:00 w Nowa TV. Czy najbliższa osoba zdradza i kłamie? Śledztwo odkrywa prawdę.
Robi to nadal.
Nie zatrzymujcie mnie, idę do nich.
Okej, chcę to zobaczyć.
Tylko tyle masz mi do powiedzenia?
Idziemy, będzie konfrontacja.
Gnojek.
Pamiętaj, Ewa, ta kobieta też jest ofiarą.
Nieważne, nie interesuje mnie o to.
Zdrady. Serial paradokumentalny. Dziś o 21:00. W telewizji Nowa TV. Każda zbrodnia zostawia jakiś ślad. Aby go odkryć, potrzeba zaawansowanych technik i wybitnych specjalistów.
Miało miejsce zabójstwo.
Ale ja naprawdę nic nie wiem.
Podinspektor Renata Różalska jest szefową właśnie takiej grupy. Powołanej, by mierzyć się ze zbrodniami najcięższego kalibru. Serial kryminalny Ślad. Dziś o 22:00. W Nowa TV. Dziś wieczorem w Nowa TV. O 20:00 porcja śmiechu z kabaretami. O 21:00 Zdrady, serial paradokumentalny. A o 22:00 Ślad, serial kryminalny.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Prażone zboża, mleczne nadzienie i pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Crispy. Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
Jest radość i mega radość, bo startują mega raty na Allegro. Marki premium z kategorii elektronika w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
Uważaj! Zakręt!
Nie rusza mnie to.
Hamuj, wyboje!
Drobnostka. Czuję się świetnie, jak kierowca.
Nic dziwnego. W końcu dostałeś Lokomotiv.
Lokomotiv to sprawdzone rozwiązanie na podróż z dobrym samopoczuciem, bez otępienia i bezsenności.
Lokomotiv jest bezpieczny i ma naturalny składnik.
Naturalny jak z ogródka od babci.
Pastylki do ssania i suplementy diety, drażetki oraz syrop już dla trzylatków. Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży.
Chcę rzucić palenie.
Ale boisz się? Głodu nikotynowego, zdenerwowania, podjadania? To trudna decyzja, ale zrób to, a całą resztę załatwi Desmoxan. Zobaczysz, przestaniesz palić już po 5 dniach, a cała kuracja to tylko jedno opakowanie leku Desmoxan. Nie będziesz odczuwał nieprzyjemnych skutków odstawienia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Desmoxan. I już nie palisz.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum, regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
Jak wiosna, to w kratkę. Jak w kratkę, to i w kółko. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Wielki powrót Pizza Twisters w KFC. Wpadaj już dziś!
Tymbark! Do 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 posiłku. Do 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 grilla. Do do do. Tymbark! Pasuje do każdego posiłku.
Infekcja intymna? Działaj od razu. Gynoxin Optima usuwa objawy i leczy już w 3 dni. Gynoxin Uno leczy już jedną kapsułką. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak biznes ma iść gładko, to Allegro Biznes. Kupuj wygodnie na fakturę i w jednym miejscu. Produkty dla swojej firmy, te codzienne i specjalistyczne, znajdziesz na Allegro Biznes. Jak tak, to Allegro.
Proszę cię, nie płacz więcej. Nie mogę z tobą. Nie, nie, ty kochasz Jose. Proszę, nie zostaw.
Wzruszające, nie? Nie. Ostre.
Oglądamy, przekąszamy. Tarczyński Kabanosy Extreme. Ekstremalnie ostre.
Sposób na udany wyjazd za granicę? Krok pierwszy, wybierz fajne miejsce. Krok drugi.
Wejdź do apki Millennium i łatwo wymień walutę w kantorze po korzystnym kursie. I ciesz się podróżą, a wydatki za granicą zawsze będziesz mieć pod kontrolą. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Jeśli bueno znaczy pyszne, wyobraź sobie tylko, jakie będą lody. Kremowe, intensywnie orzechowe, zachwycające jak letni dzień. Spróbuj i przyznaj, czy nie są to najbardziej bueno lody pod słońcem. Lody Kinder Bueno. Jak bardzo są bueno?
Na moc wrażeń podczas oglądania programu zaprasza jego sponsor Mlekpol, producent jogurtów i kefiru Łaciate Protein Plus.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku na opryszczkę Heviran Comfort.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor, dystrybutor wyrobów medycznych na zgaga i reflux, Manti Complex Żel i Manti Complex w tabletkach.
Karol, wstawaj. Wstawaj szybko. Co? Pójdziesz do sklepu po mleko dla cioci Jadzi, szybko.
Nigdzie nie pójdę, niech ona se sama chodzi.
Cicho bądź. Cicho, bo usłyszy.
Ona słyszy tylko, jak mówi,